4,1 miliarda. Tyle mniej więcej kobiet żyje obecnie na świecie. Ale tylko jedna z nich jest mamą Blowa. I dziś będę miał i będę musiał odpowiedzieć na pytanie,
10 mam
Która jest moja?
Runda numer 1, która...
polega na wybraniu ulubionej słonej przekąski Karola.
Bo każda z mam musi zagłosować na jedną z przekąsek. Wybór jest szeroki, zaczynając od Pringlesów, kończąc starymi, dobrymi maczugami.
Tylko tak naprawdę, jaka jest twoja ulubiona przekąska słona?
Jurku, jest problem, bo zjadłbym stąd wszystko. To na pewno bym odrzucił. Paluszki, to mój ojciec lubi paluszki, na pewno nie ja. Pozdro, tato. Kabanosy?
Większość na kabanosy zagłosowała. 3 głosy na kabanosy. <laughs> Maczugi?
Bardzo lubię i nikt nie zagłosował. Czy tutaj jest moja mama? Zupka chińska. Lubię zupkę chińską, ale nie taką. Popcorn. Też lubię popcorn, ale te kabanosy to ja w ogóle bym wywalił, no.
Tak?
No.
Czyli mówisz, że eliminacja jakoś z tych osób będzie, tak?
Trzech osób, no.
Numer 5, numer 1 lub numer 4.
Mamo, oby cię nie było w tych numerach.
No nie wiem, Karol, to teraz 1, 5 czy 4.
No numer 1, początkowo.
Numer 1. Poprosimy numer 1 tutaj. I numer 1 to jest...
Dzień dobry, Karol. Miło poznać. I przepraszam, było blisko, no.
Trudno.
<laughs> Uff, dobra, mama niewyeliminowana.
Runda numer 2. Zasady te same, tylko teraz czas na słodkość. A w trakcie tej rundy subskrybuj kanał, bo chcemy połknąć Bazylanda. Może nawet i Mr. Beasta.
Okej, Karol, wygląda to prawie tak samo, tylko że to są słodkie rzeczy. Kurczę, wiesz co? Ktoś zagłosował na chałwę.
Jest tu mój ojciec?
Kochani, nie mówmy mu jeszcze, bo wśród 10 mam jest ukryty prawdziwy tata Karola.
Znaczy się okaże, że ja jestem mamą.
Pierwszy raz chałwę z ojcem jadłem właśnie.
Aha.
Więc odrzućmy chałwę.
Numer 5.
Przykro mi. No na pewno nie żelki, tak?
Nie żelki.
Żartowałem, no gdzie, stary? No żelki to jest po prostu coś pysznego. Co to jest? To jest jakiś rogalik.
Seven Days.
To mogła moja mama dać, bo moja mama mi przez 8 lat mojego szkolnictwa na śniadania nie robiła śniadań, tylko dawała mi rogalika po prostu 7 Days kupionego. Dlatego teraz tak wyglądam biednie.
Co ty gadasz?
Naprawdę tak było.
Nie, ja ci wierzę, okej.
Wiem, że to jest przykra historia, ale to jest moja historia z życia. Dobrze, że moja mama nie może się ujawnić jeszcze. <laughs> Żelki po prostu top dla mnie. Myślę, że w 2,7 może być ktoś, kto mnie zna. No nic, no piątka, no.
Zapraszamy numer 5 i numer 5
To chyba nie moja mama. Dzień dobry, Karol.
to nie jest twoja mama.
Anastazja.
Przykro mi. A lubisz chałwę, czy to tak po prostu tak sobie, że...
Nie sezamową.
Okej.
Więc co, Karol? Kolejna runda.
Tak, i moja mama jest cały czas w grze.
A propos gry, runda trzecia, w której mamy mają za zadanie wybrać ulubioną grę komputerową swojego syna.
Tak naprawdę to Karol gra we wszystkie te gry, więc na co teraz najbardziej ma ochotę?
Słuchaj, to są wszystkie gry, w które, no chyba we wszystkie grałeś. No,
Ciekawe to jest bardzo, bo jest tu gra, która się bardzo, ale to bardzo wyróżnia, czyli Minecraft.
większość właśnie zagłosowała na Minecraft.
Tak, ale jeżeli miałbym podać swoją ulubioną grę, to nie wiem.
Jesteś na bezludnej wyspie, masz kompa i masz do wyboru tylko jedną grę.
Simsy 4.
Naprawdę?
Żeby zbudować sobie dom. Tak poważnie, Simsy chyba bym nie wybrał. Wiedźmina najmniej chyba grałem, a tu są dwa głosy.
Okej.
Czego by nie wybrała moja mama? Myślę, że Koda mogła wybrać. Minecraft myślę, że mogła wybrać. CS-a też. No Wiedźmin.
Wiedźmin.
Wiedźminek.
Między trójką a czwórką. Co ci bardziej, trójka czy czwórka?
Ale nie rób jak Hubert Urbański, nie wzdychaj, bo to wiesz, mnie wyprowadzasz z tropu.
No co, czy? Co? Okej, dobra.
Jeszcze zapytaj, czy definitywnie, ostatecznie Wiedźmin.
Ja mogę zrobić inaczej, ja mogę zrobić tak.
NC, PNC, w której ręce? No ale to... Dobra, czwórka. Czwórkę wylosowaliśmy.
Dobra, zapraszamy czwóreczkę. I czwórka to jest...
Renata?
Uff.
O, dziękuję ci bardzo, bo już tak gorąco było.
Czyli to nie jest twoja mama.
Przepraszam, witam, Karol. Wiedźmin to blisko było, ale jednak nie poszło.
Dziękujemy bardzo.
Daj mi kolejną rundę, no.
Ale przed tą rundą Karol dostanie specjalną tablicę.
Na której będziesz mógł sobie jakby zrobić łatwiej. Bo ja widzę, że ty zapominasz numerki, kto był tam poprzednio i tak dalej.
Tak, tak. Tak. Dwójeczka, Minecraft był, więc wydaje mi się, że tutaj jesteśmy blisko, że to moja mama w kierunku tego i nawet w kierunku, że to chyba moja mama.
Okej, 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 okej.
Pewności nie mam. Siódemka też nie mam pewności, więc w sumie dałbym tutaj, że to jest chyba moja mama.
Okej, tą tablicę będziesz miał, więc przy kolejnych rundach będziesz mógł z niej korzystać.
No, dobra, to mi pomoże. Dziękuję ci, Jurku, jesteś dobrym przyjacielem.
To jeszcze nie koniec.
Bo przed nami runda numer 4.
To jest dość ciekawa runda, bo w tej rundzie pomoże ci twoja najlepsza koleżanka Ania.
Moja druga mama.
Chciałam brać udział właśnie jako twoja mama, ale nie było mi dane.
Ty znasz go lepiej niż jego mama.
Niż on sam siebie, tak szczerze.
No na pewno lepiej niż ty, bo nie wybrałeś jego ulubionych batonów do słodkiej rundy.
Naprawdę. Tu są pisma od każdej z mam.
Czyli listy.
Generalnie Jurek super, dziękuję ci, że Ania jest i może mi pomóc. Szczególnie, że nie znam tekst pisma mojej mamy, więc naprawdę, zamiast dać ją, wiem.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Jak możesz nie znać pisma swojej własnej mamy?
Ale ty nie znasz.
Aha, ja nie znam.
A znasz?
No nie wiesz tego.
List numer 2. Cześć i ładne rysunki.
Jest serduszko, słoneczko i... To jest taka plama, jak Patryk by narysował na miniaturze. Ale cześć jest jednym ciągiem napisane, jest zawijas na C. No tu jest zawijas i tu jest zawijas.
Dziękuję, Aniu, że jesteś. Widzę, widzę, cieszę się, że tak analizujesz.
Robi twoja mama zawijasy?
Nie pamiętam, jak pisze moja mama, ale na pewno chyba nie robi takich ładnych serduszek.
Ja bym lewą nogą ładniejsze zrobiła. No ale dobra.
Dobra, chcę to zobaczyć.
Nie na tą platformę jest
Jezus! Dobra, siódemka z wielkim w ogóle napisem 7. Kochany synku, bardzo proszę pamiętaj o...
Kocham cię, mama.
O.
K jest takie nie...
Ale tutaj na przykład jest każda literka osobno, tak jak ty piszesz, a nie jednym ciągiem, tak.
Coś mi to przypomina i naprawdę tutaj już jest... Ja cieplej, uważam, że jest cieplej z tym. No i ja bym tutaj dał, że...
Że bardziej prawdopodobne.
No, no.
Tutaj jest napisane: Karolku, tylko spróbuj nie odgadnąć mojego pisma, to pogadamy w domu.
To ja...
Smutna buźka i tutaj jest jeszcze dwie emotikonki są.
To jakaś młoda osoba jakaś pisała. No już widzę, jak moja mama z...
Mamusia jeszcze podpisane.
Ta, jeszcze emotikonka jak z gadu gadu całuska. Nie, no przestań, to w ogóle tutaj trzeba to zaznaczyć.
Nie, to szóstka jest za młoda. Że w ogóle nie.
Buziaków i...
Mnóstwo miłości. I też jakaś minka z językiem. I wink.
No nie, no kompletnie, no to co to jest?
Ale tutaj w ogóle jest drukowane A.
Wiesz, nie pamiętam dobrze pisma mojej mamy, ale...
Ale to nie jest to.
Nie, nie. Cześć, Karol.
Tu jest Karol napisane, jak krowa wygląda.
Pozdrowienia. Mam nadzieję, że mnie... Co tu jestem? Jesteś twoją...
Jestem twoją mamą.
A!
Mam nadzieję, że nie mnie prawidłowo rozpoznasz.
Pozdrowienia.
Pozdrawiam. Absolutnie to nie jest na pewno twoja mama. Ale może chyba, zróbmy, dajmy komuś szansę też.
Ale to nie jest moja mama, no ale przynajmniej poprawiło mi to humor, bo wiem, że ja nie piszę tak tragicznie.
Nie?
Ojoj, tu jakiś taki ten, napracowanko, to jakbym ja pisał, bo z caps lockiem, ale...
No i ja tutaj już po podpisie wiem, że to nie jest twoja mama, bo jest po angielsku napisane.
Moja mama robi Duolingo, umie.
Mówiłeś mi, że robi, ale aha, bo w ogóle <laughs> jest taka akcja, że Karola mama Duolingo ma zainstalowane na jego maila i jemu przychodzą achievementy, <laughs> więc <laughs> tak.
Dobra. Tak. Tak, albo informację, że moja mama nie robi Duolingo. Karol, spaghetti masz w lodówce, to sobie podgrzej i rozwieź pranie jak możesz.
Dalej to praktykuję.
Niedługo wracam, love mam.
Czyli ósemeczka jest chyba nie moja mama, ale raczej nie. Aha, czyli mamy już bardzo szybką selekcję przez tę listę tak naprawdę, tak?
No tutaj, ale... No, no.
Dobra, ostatni. Cześć, jestem twoją mamą, musisz wiedzieć, że jestem z ciebie bardzo dumna i serduszko też.
Musisz wiedzieć, że jestem z ciebie bardzo dumny. Bardzo mi się podoba to pismo, ale moja mama nie ma takiego pisma.
Ładne, ładne bardzo pismo, ładny w ogóle tekst.
Ale fajnie, jakby to chyba była moja mama. Ale no to nie jest też moja mama.
No w szóstce byłeś taki najbardziej na nie.
Tak, ja bym to wywalił, no bo te emotki to jestem pewny, że to nie jest moja mama.
Czyli numer 6, tak?
Tak, z całuskami z gadu-gadu.
Zapraszamy numer 6. Czy to jest twoja mama, czy nie?
Jestem ciekaw, w jakim wieku to będzie ta osoba.
No, numer 6 to jest...
Ada?
Cześć, Karol.
<laughs> Cześć.
Co przyszło ci do głowy, żeby będąc moją mamą dać te emotki?
Uważasz, że twoja mama nie znałaby emotikonek?
No całuska takiego z gwiazdką, no gdzie? Twoja zna?
Tak. <laughs>
No dobra, okej, wygrałaś. Dobra.
Dobra.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki numer 6.
Dzięki.
No i co, gramy dalej. Kolejna runda.
I jest ona świąteczna, bo mamy muszą wybrać idealny prezent pod choinkę dla Karola.
To jest już twoje pole, bo ty znasz się na unboxingach, więc proszę unboxować.
Tak, powiem wam, że też uwielbiam odpakowywać paczki i to nie tylko dlatego, że na YouTubie. I te rzeczy zostały kupione, jak widzicie, na Amazon.pl i dziękujemy, bo to jest współpraca i bardzo nas wsparli, także sprawdzajmy, mój drogi. Siódemeczka. I jest myszka gamingowa, akurat od SteelSeries.
Ty już masz chyba myszkę.
Tak.
Masz dużo myszek.
Tak. Nie wiem, czy to jest przypadek, czy ktoś coś wiedział, ale no, ktoś mógł mnie znać.
Okej.
Co do Amazona, to możecie też korzystać z Amazon Prime, który daje wam darmowe i szybkie dostawy i to wszystko macie na miesiąc w okresie próbnym, a później albo na miesiąc 10 zł i 99 groszy, albo 49 zł. Także gorąco polecam. Poza tym jeszcze macie Prime Video i Prime Gaming. Co to jest? Generalnie ktoś na to zagłosował i zagłosował numerek 2. Nie wiem, czy ja bym to chciał, nawet nie wiedząc, czym to jest. Wydaje mi się, że Jurek na święta sobie po prostu swoje prezenty kupił <laughs> i dał po prostu, powrzucał swoje prezenty.
Jak ty się dowiedziałeś, co to jest?
Sorry, mikroporcie. No to jest, powiem ci, że <laughs> nie wiem, co to ma być.
To jest wiatraczek, no to jest dmuchawka.
Bardzo fajne, bardzo porządne, podoba mi się. Tylko czy chciałbym dostać to na święta? No nie, ale wiem, Jurek, że to pewnie jest twój prezent.
To pójdzie do mnie na święta chyba.
To chyba nie moja mama. Chociaż kurde, ja lubię takie odjechane rzeczy, więc w sumie mi się <laughs> podobał, to jest najgorsze, ale no na święta chyba nie chciałbym tego dostać.
<laughs> Dobra, a co byś chciał dostać na święta tak naprawdę?
Ale jeżeli miałaby być to materialna rzecz, to pewnie klocki Lego. Mam nadzieję, że tu będą dla mnie. Dobrze, uwaga, tutaj numer 8. I numer 8 na święta kupiła. Kulę, która prawdę mi powie. Czy numer 8 to moja mama? Gwiazdy mówią nie. Realnie?
Tak naprawdę to są prezenty dla mnie ogólnie wszystkie, więc...
No, ewidentnie. A jeżeli chodzi o prezenty, to Amazon przeprowadził badania i jak myślisz, Jureczku, jaka jest pierwsza rzecz, którą ludzie chcą dostać na święta?
Gry komputerowe.
No nie. Według badań przeprowadzonych przez Amazona 26% Polaków chce na święta dostać pieniądze, a nie, Jurku, jak ty, winyl AC/DC.
Kurczę, no ja myślałem jakieś rzeczy, a nie...
I to trójka, więc chyba twoja mama jest. Dwie osoby na to zagłosowały?
<laughs> Aż dwie osoby, stare.
10 i 9? I ja się jestem zgorszony, bo wiecie, co to jest? No co ty?
Ja wiem, że ty nie masz kroksów. Może byś chciał dostać na święta.
Ach, Jurek, Jurek, no powiem ci, że tu eliminacja idzie. Ostatnie pudło, chyba największe.
O, tak. Ha! Bo on myślał, że tam będzie Lego.
Nie, myślałem, że będzie coś potężnego, a wiecie, co tam jest? To jest najlepsze, że chciałem to dostać, a na to...
Nie ma numerku. Nie ma numerku, stary.
Nie no, mojej mamy tu nie ma. To jest, moi drodzy, karty Uno Minecraft. To jest cudowne, naprawdę.
Widziałeś coś takiego ogólnie?
To jest piękny prezent. Nie widziałem, uwielbiam Uno. To jest najlepsze, że to jest rzecz, którą bym chciał dostać na prezent, a nikt Na to nie zagłosował.
Ale przecież mama na pewno wie, że lubisz Lego i że chciałbyś dostać Lego.
Tak, to było proste. No. A wy pamiętajcie, że proste jest też zamawianie swoich prezentów świątecznych na Amazon.pl, gdzie macie największy wybór i darmową dostawę, jak macie Amazon Prime.
Mieliśmy wątpliwości w poprzedniej rundzie do numerka trzeciego i tutaj jest wybrana płyta.
To nie są wątpliwości, wydajemy <laughs> tutaj, no to nie może być moja mama chyba.
Najpewniejszy byłeś numerka siódmego, który wybrał
Tak, i wciąż wydaje mi się, żebym był, bo...
coraz wyżej.
Tak, jest ciepło, ciepło. Dziewiątka i dziesiątka to bym przeniósł trochę bliżej.
A co z tym wiatraczkiem? Bo ty trochę jesteś gadżeciarzem i lubisz różne jakieś dziwaczne rzeczy.
Jest super.
Poza tym widziałam, jak się cieszyłeś z tego wiatraczka.
No nie, no piękna rzecz, naprawdę. Ja jednak Jurek go biorę, ty nie bierzesz go. Powiedz, co Kula powiedziała, czy ósemka do wyeliminowania?
Bardzo możliwe.
Bardzo możliwe. <laughs> Super odpowiedź. Mamy 10, 9, 3. 3 jest najbliżej.
Czy masz w ogóle odtwarzacz na płyty winylowe?
Nie mam gramofonu, nie mam gramofonu, no.
Gramofon?
Żegnamy się. Numer 3, eliminujemy.
Mamą?
Tak.
Czy nie lubisz AC/DC?
Lubię, nic nie mam przeciwko. Rzeczywiście jest podobna do ciebie, Jurek. Czy ty jesteś mamą Jurka? Trochę. Ile masz lat?
22.
Przepraszam, że cię pytam o wiek.
Na pewno jestem.
Dziękuję bardzo, numer 3. Dzięki wielkie.
Bardzo dobry wybór, dziękuję ci.
Kolejna runda. I ta runda polega na tym, że Karol ogólnie nic nie słyszy. Tak, i za chwilę też nie będzie nic widział, ale będzie miał możliwość pogadać ze swoją mamą.
I wyeliminować po tej rundzie dwie osoby, które uważasz, że na pewno nie są twoją mamą.
Cześć.
Cześć.
Jaki masz numer?
Dwójka.
Dziwnie bardzo mówisz, ale to nie obrażając oczywiście, ale moja mama tak nie mówi. Jesteś moją mamą?
No tak.
Tak?
No na 100%.
Mamo, o co chodzi? Czemu ty tak seplenisz? Przypomnij mi, jak ty masz na imię, mamo? Bo ja zapomniałem, kurde.
Basia.
Od ilu miesięcy nie mam już tej BM-ki?
Nigdy nie było.
A, nigdy nie było.
Podchwytliwe pytanie.
Jaki był nasz niedzielny obiad zawsze standardowo? Co to było?
Ziemniaki.
To było jak zawsze raz.
Okej, no dobrze, dwójko, dziękuję bardzo. Zrobiłaś mi problem. Generalnie dwójkę dałbym przy to moja mama. Czy ty podpowiadasz osobom, jakie mają być odpowiedzi na pytania, czy one po prostu odpowiadają tak freestyle?
Stary, tam na zapleczu może rzeczywiście jest twoja prawdziwa mama i teraz podpowiada każdej, co trzeba odpowiedzieć.
One się już wszystkie namówiły na pewno.
Mama?
Tak, mama, też.
Czy dobrze uczyłem się w szkole?
Czy dobrze uczyliśmy się w szkole? Tak, my, ja i ty.
Prawdziwa mama się nie przyzna.
Ja nie pamiętam tego. Ja miałem mundurki szkolne w szkole, czy nie? Jak to było? To tam były te mundurki, czy nie?
Tylko dżinsową kamizelkę miałeś, pamiętam.
Ciekawe. Co jeszcze mogę zapytać cię, mamuś, żeby...
Pytaj o wszystko. Znam cię jak nikt.
Znasz mnie jak nikt.
Chyba że ja.
<laughs> Kiedy, mamo, wziąłem ślub?
To znaczy, jeżeli chodzi o ślub, nie zaprosiłeś mnie, synu.
Taka Odpowiedź.
No dobrze, pani już dziękujemy. Nie zaprosiłem na ślub. No jak miałem zaprosić na ślub, którego nie było? No powiem wam, że dramat.
Numer 7 był najbardziej prawdopodobny.
No nie wiem, jak powiedziała, że na ślub nie zaprosiłem. Przecież mama powinna powiedzieć, że nie było Karol z ślubu.
Ale to może był taki żarcik, nie wiesz, no.
mówiła tak dziwnie, tak jak babcia.
Przestawiamy?
Nie, no jest okej, 2 i 7 dalej, to bardzo dobrze
Na równi?
Faworytki, tak?
odpowiadała, bo wiedziała, że miałem mundurek szkolny i rzeczywiście był jeansowy, rzeczywiście mama pomagała mi w nauce.
Zapytaj się o panieńskie nazwisko mamy. A myślisz, że one się zapytały, jakie ma panieńskie nazwisko twoja mama?
Nie. Dobra, róbmy. Cześć.
Jest.
Czemu tak nieśmiało?
No trochę się krępuję.
Jak się mama uczyłem w szkole?
No być lepiej, no ale na razie jest sobie.
Mogło być lepiej. No to brzmi jak moja mama. <laughs> Więc mamo, czy to ty?
No tak, nie pozwolisz mnie.
Nie, no moja mama nie może tak mówić chyba, no bo to jest taki dziwny sposób mówienia. No ale z drugiej strony ten głos...
No proszę cię.
Ale o co prosisz, mamo?
No lepiej możesz mnie poznać.
Czyli mam cię, mamo, nie odrzucać. To jesteś ty.
<laughs>
A nagrodą podzielimy się razem, tak na pół.
Jest nagroda w tym filmie.
No dobra, to dziękuję bardzo. Ja już wszystko wiem. Dzięki. Nawet mi mama nie powiedziała dziękuję.
Nie pożegnała się nawet z synem własnym.
No.
Numer 8 totalnie bym dał bliżej, że to nie jest moja mama. Ale nie wiem, co mi nie grało.
Nie niż tak.
Ale jeszcze 10 i 9 mamy.
Jeszcze 10 i 9. No dobra, to lecimy z kolejną.
A 10 i 9 to już totalnie na pewno nie. Tak mi się wydaje, że nie moja mama.
Jeszcze się przekonamy, jeszcze zobaczymy.
Cześć,
Cześć, mamo. Jak się czujesz?
Dobrze.
Zmęczona?
Troszeczkę.
Mamo, jaki masz numerek?
9.
Jesteś dziewiątą moją mamą, okej.
Jestem jedyną twoją mamą.
Przekonanie, pewność siebie, podoba mi się to, to jak moja mama rzeczywiście. Czy dużo siedziałem przed komputerem?
Jak najbardziej, dużo.
Dużo!
Na początku mniej, ale potem dalej kilka razy.
Mamo, co to opowiadasz? W ogóle nie miałem komputera przecież w domu.
Miałeś, miałeś.
Mamo!
Koledzy z sąsiedztwa przychodzili.
Okej, no dobra, mamo, to no dobra, tak było rzeczywiście. A czy sprawiałem problemy takie wychowawcze, czy nie? Byłem grzecznym dzieckiem?
Nie. Proszę, bo jeszcze nadal jesteś grzeczny.
O, to jest moja mama, no kochani, to kończmy ten program. To... Mamo, powiedz mi, mamo, gdzie wziąłem ślub?
Daj o tym ślubie.
Tylko ty nie wziąłeś jesteś.
No dobra, mamo, no zdałaś trochę ten test, więc dziękuję ci, mamo. Co ty, Jureczku, mi zrobiłeś najlepszego?
Dziwnie jest, bardzo dziwnie. Ja to oglądam z boku i...
Ta, wszyscy nagle znają odpowiedzi, nie, moja mama jak nic się naradziła z tymi paniami i zdradziła im wszystkie odpowiedzi.
Mhm.
To jest dziewiątka, tak?
Jest to możliwe.
Była dziewiątka.
Ale była tutaj.
No tak, i jak myślisz?
No, przed chwilą już byłeś pewny, że to twoja mama.
Mówiłeś, tak powiedziałeś.
No bo każdy zna odpowiedzi na te pytania. Ja nie chcę podchwytliwych pytań, żebym...
No bo zadajesz, bo dukasz, a nie zadajesz pytania porządne.
Daj na...
Dajemy wyżej? Czy na chyba?
Tak, jeszcze wyżej, wyżej, wyżej. O tu, no. Wszyscy okazało się, że są moimi mamami. Jest niesamowite, nie? Z dziesiątką już lecę konkretnie po prostu. Co tam?
Wszystko w porządku.
Jak mama mam na imię?
Proszę.
Jak?
Bosa.
Jak mam na imię?
Karol.
Jakie nazwisko masz po swojej mamie? Jeszcze jak nie byłaś, nie wyszłaś za tatę? To jakie tam nazwisko było?
O, to tak było dawno.
A, dawno. A powiedz mi, mamo, jakiej marki miałem pierwszy samochód?
Mercedes.
Okej, no.
Nie chyba.
Było takie wydarzenie jak przed komunią, nie? Przed komunią coś mi się stało. Co to było? Co ja zrobiłem takiego? Co mi się stało przed komunią moją?
Nie pamiętam.
No dobra, mama. Dobra, no to dzięki.
Ciężkie to było, co nie?
Czy przestawiamy numer 10?
Nie no, w tym gdzieś... Nie no, 10 to moja mama. <laughs> Generalnie przed komunią po prostu skakałem z murka i sobie nogę uszkodziłem.
A jak twoja mama ma nazwisko panieńskie? Nikt tutaj tego nie wiedział.
Nawet moja mama.
<laughs> Chyba tak.
<laughs> To było dawno temu, nie pamiętam.
<laughs> Tu jest dość grubo, bo tutaj możesz wyeliminować dwie osoby. No tutaj chyba wszystko jest wiadomo tak naprawdę, co nie?
Dziesiątkę, ósemkę bym wyeliminował, dziewiątkę jeszcze mam wątpliwości, dwa jestem bardzo mocno przekonany, że to może być moja mama, a siódemka też, ale trochę mi to spadło teraz.
Dobra. Dobra.
8 i 10.
I numer 8 to jest... To nie jest twoja mama.
Dzień dobry, Karol, miło poznać.
Byłam pewna, że tym razem nie odpadnę.
Ale daleko, daleko zaszłeś. Dzięki jeszcze raz.
Chciałam zawsze syna, wiesz? Mam córkę Karolinę.
O, pozdrawiamy.
To jest ciekawa historia. Pozdrawiamy Karolinę.
Pozdrawiamy. 10 to na pewno nie moja mama.
No to zapraszamy, numer 10.
To było to logiczne.
I numer 10 to jest... To nie jest.
Dzień dobry. Karol, miło poznać. No niestety się nie udało.
Ale na pewno komuś się uda w wielkim finale.
Ta runda polega na tym, że będziesz mógł dotknąć swoją mamę. Nie, to jestem ja, nie dotykaj, co zrobisz?
Jezus.
Tutaj nie musisz eliminować, tylko tutaj już rzeczywiście musisz wybrać.
Mhm, poprawną osobę.
Tak, tak, poprawną osobę.
Dobra, dobra.
Więc zapraszam pierwszą osobę, czyli dwójeczkę.
Jezu, to będzie niezręczne. Tylko pewność siebie. Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić. Nie wiem, nie czytam z rąk, ale to tak wydaje mi się, że to tak no wiekowo tak bym dał z... Nie wiem ile nie znam, ale no na pewno młody. A druga jeszcze? No dobra, tu mam dużą podpowiedź. To jest dwójka, tak? Którą tak wysoko oceniałem. No dobrze, dobra, no to ja już się dotykałem. <laughs> Dziękuję.
I co, jak myślisz, Karol?
Wydaje mi się, że to nie jest moja mama, bo poczułem jakiś pierścionek, obrączkę, które ma, ale dość chyba specyficzną i wydaje mi się, żebym ją rozpoznał, wiesz.
No a twoja mama nie ma obrączki, myślisz? Zobaczymy, czy odgadnie prawdziwą mamę.
Siódemeczka, dobra, więc wysoko. Okej, okej. Paznokcie zrobione, ale nie ma <laughs> obrączek, więc to jakieś tutaj cwaniarstwo jest robione. Nie no, mama mnie tak nie dotyka. <laughs> Co chodzi? Dobrze, już, spokojnie, spokojnie. <laughs> Nie ma pierścionków, więc wydaje mi się, że to może być jakaś podpucha. Co to jest? Ale biceps. No dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo, siódemeczko moja. Nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że to była moja mama, ale nie jestem stuprocentowo pewny przez to, że nie było tam właśnie tej obrączki, którą bym rozpoznał po jednym dotyku, nie? Więc no 2 i 7, ale bliższy jestem Aniu przy siódemce. No i teraz ostatni numer. Ręce.
Jurek, to ty? Że to jakiś chłop jest. Dobra, no to nie mam chyba wątpliwości, to jakiś chłop. Więc dobra, tutaj Ale jak mam test zrobić?
Ale zrób dobry test.
No czuję męską dłoń dużą. Ała. No na pewno nie jest to moja mama, więc przykro mi. Dziewiątkę odpuszczamy na pewno.
Ale teraz musisz wybrać prawdziwą mamę, już nie ma eliminacji.
Dobra, więc moją mamą jest numer 7.
Okej, a teraz musimy to sprawdzić. Nie otwieraj jeszcze oczy. Zaprosimy tutaj numer 7.
Ty, Jurek, jesteś geniuszem, że wziąłeś chłopa jako moją mamę, no.
Jesteś gotowy? 3, 2, 1, otwieraj oczy! <laughs>
No jak? Cześć, tato. A, Dobrze, mamo, zawsze cię poznam, ale powiem ci, że nie chciałaś mi pomóc.
To mały, mały, malutki żarcik.
Ale dwójka też była bardzo wysoka.
Przytul się z mamą, co tak stoisz?
Chodź, mamo.
Nie jak kołek, zawsze.
Dziękuję bardzo. Wygrałem ten program.
<laughs>